Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejna recka produkcji, która pojawiła się niedawno na Steamie. Gry, które z góry mają jakąś moją uwagę, to produkcje dość pikselowe, albo raczej pixel artowe, bo stworzyć coś pięknego w takich prostych piksach też nie jest łatwo. Jeżeli do tego dorzucimy platformówkę, albo jak to niektórzy mówią na przykład model roguelite i rozpoczynanie gry od początku, po śmierci, to ja z góry już jestem zainteresowany taką grą. Dead Cells od studia Motion Twin pojawił się na Steamie 10 maja 2017 roku i z miejsca zdobył 700 ocen, z czego 96% to były pozytywy. Co w tym siedzi? Skąd takie pozytywne oceny? Czy są słuszne? O co chodzi w tej gierce? To wszystko dowiecie się z tego materiału. W prawym górnym rogu zostawiam wam jeszcze pokazywany niedawno podobny tytuł, mechanicznie, ale bardziej nastawiony na trochę bardziej mroczny klimat. Oficjalnie na Steamie produkcję mamy od 17 euro, była tam premierowa obniżka na 14 euro z groszami, na G2 znalazłem gierkę w momencie robienia materiału od 32 złociszy, czyli około tam 8, może 9 euro. Niewiele, zarówno oficjalnie, jak i nieoficjalnie. Czy to jakieś dobre proroctwo? Zobaczymy. Do zabawy zalecane jest tutaj posiadanie kontrolera. Ja tutaj klepałem na trzech rodzajach, żeby przetestować wszystkie trzy, na Xboxowym, na Steam kontrolerze oraz oczywiście na klawiaturze. Fabularnie, jesteśmy tutaj glutem, takim smarkiem trochę. Wtaczamy się powoli w ciało jakiegoś typa, któremu przypadkiem chyba ścięto głowę i przejmujemy kontrolę nad jego ciałem. No niestety, no właśnie, brakuje nam tej głowy i z kolejnym NPC-em udzielamy sobie jednostronną konwersację. No oczywiście trochę na migi. Nie jesteśmy w stanie tutaj też umrzeć, co mówi nam ten NPC, więc nawet jak zginiemy, jeżeli nasze aktualne ścierwo, które ożywiliśmy, zostanie gdzieś rozszarpane przez jakieś paskudztwa w lochach, to i tak maszyna prędzej czy później wypluje naszego gluta. I tak w kółko. Udając się dalej, otrzymujemy broń do wyboru. Bazowo nasz ożywiony śmierdziel ma zwykły zardzewiały miecz. Możemy podnieść łuk albo tarczę i mechanika postaci opiera się o prostą klawiszologię. Oczywiście opiszę wam tutaj klawiaturologię, bo większość z was raczej na tym gra niż na padzie na pececie. Lewy i prawy przycisk myszy to dwie główne bronie. Ewentualnie jeżeli mamy tarczę pod prawym, no to na ułamek sekundy, czy tam powiedzmy na sekundę zasłaniamy się tarczą. I tutaj jest to bardzo ważne, żeby wycelować idealnie ten blok. Q oraz E jako dwa skille, dwie umiejętności. Do tego dochodzi no, spacja jako skok, ewentualnie W jako skok, klawisz w dół jako przykucnięcie, a ze spacją na przykład jest to zeskoczenie z półki. Shift robi tutaj za przewrót. Chwilę potem przekonamy się, jak bardzo jest to zręcznościowa gierka. Wali do nas łucznik, musimy kucnąć, by nie oberwać albo przeskoczyć jego strzałę. Jakiś zombiak ładuje swój atak i szarżuje na nas. My zasłaniamy się tarczą i powodujemy wytrącenie go z równowagi, odcinając mu po chwili głowę. Kawałek dalej innego paskudnika klepiemy niezauważenie w plecy, no i jest ogłuszony, ma taki charakterystyczny symbol, my go po prostu cały czas tam klepiemy i dobijamy. Tytułowe Dead Cells można tłumaczyć dwojako. Jako martwe więzienia, bo na początku idziemy przez lochy, ale z pokonanych przeciwników wypadają też niebieskie kule. To właśnie jakby martwe próbówki, baterie, jakby moc z dawnego życia tych istot, coś w tym stylu. To jest walutka służąca do permanentnego ulepszania naszej postaci. W pewnym momencie spotykamy naszego, można powiedzieć, trochę szefa, wielką chodzącą próbówką baterię. Na początku jest tutaj niewiele rzeczy, na przykład możemy ulepszyć naszą tarczę lub parę skilli, jakie znaleźliśmy. Co ważne, musimy przed wyjściem do świata dalej zużyć wszystkie zdobyte Dead Cellsy. Musimy wydać ich odpowiednią ilość na odblokowanie jakiejś konkretnej rzeczy albo konkretnego upgrade'a, czyli powiedzmy mamy 11 na 20, żeby to się zupgrade'owało, ulepszyło, musimy mieć 20. Kolejna sprawa to zdobywanie złota. Mopy po prostu dropią złoto, a czasami możemy znaleźć specjalne klejnoty automatycznie wymieniane na to złoto. Je wydajemy w specjalnych sklepikach, czasami otwieramy zamknięte drzwi, za którymi coś się znajduje. Poza tym znajdujemy sekrety oznaczone specjalnymi takimi małymi, ledwie widocznymi runkami oraz rozbijamy przygotowane wielkie próbówki czy baterie, gdzie złapiemy tymczasowe ulepszenia postaci, na przykład zwiększające ilość zdrowia albo obrażenia, oczywiście tymczasowe do zgonu naszej postaci, jak to tradycyjnie dla tego gatunku. Naszym zadaniem jest albo przebijanie się dla farmy, po prostu ulepszanie postaci, albo odnalezienie bossa. Pomieszczenia z nimi są oznaczone takim specjalnym banerem w tle na czerwono, chyba z taką czachą, i za jego porobienie otrzymujemy oczywiście loot i specjalną runę, która jest wymagana do dalszego progresu w grze lub do odkrywania dodatkowych pomieszczeń, albo też do szybszego progresu do trudniejszych lokacji. Mamy do tego też elitki, czyli powiedzmy elitarnych bossów, elitarnych przeciwników, czyli takie silne moby oraz, to ważne, bo niektórzy pewnie nie zauważą grając w ten tytuł, mega bossy. Raz na kilka epizodów. Walka przypomina tutaj, powiedziałbym, dwuwymiarowe Dark Souls i wydaje mi się, że to jest dość celne porównanie. Sekunda na reakcję, przekalkulowane idealnie użycie umiejętności odpowiednich, gdzieś tam granat uderzający, gdzieś tam granat ogłuszający, gdzieś tam otrucie, gdzieś tam krwawienie, odskok, unik, parę ciosów w momencie zestunowania przeciwnika, szybki odskok, żeby nie oberwać w momencie jego kontrataku i tak dalej. Przeciwnicy mają bardzo często skille, których byśmy się nawet nie spodziewali, na przykład taki łucznik potrafi na nas zaszarżować, a nie tylko odskakiwać i strzelać z łuku. Akcja i dynamika jest, stopień trudności jest dość przemyślany, jest bardzo dobrze zrobiony. Im głębiej, tym po prostu przyjemnie trudniej. To nie jest gra trudna w durny sposób, jak ja to mówię, jest bardzo dobrze zaprojektowana pod tym względem. Jest też sporo efektów broni czy umiejętności, podpalenia, otrucia, ogłuszenia, krytyki, krwawienie i tak dalej. Można nawet delikatnie robić build pod naszą postać, czyli odpowiednio kompletować przedmioty.
by stać się po prostu koksem. Ja miałem taki miecz, który spawnował mi takie małe gówniaki różowe, one atakowały przeciwników. Do tego jeszcze skill, który mogłem przyzywać te gówniaki oraz bombę z efektem otruwania. Jakby tego było mało, to te gówniaki jeszcze zadawały dodatkowe obrażenia właśnie otrutym przeciwnikom. W pewnym momencie miałem mordor na ekranie, chyba z 50 takich gówniaków, a ja tylko stałem i patrzyłem, jak wszystko płonie. Perków jest tutaj dużo, chociażby chciwa tarcza, która sprawi, że jak zablokujemy nią przeciwnika, to wybijemy mu złote zęby. Oczywiście on wtedy dropi złoto. Stopień trudności jest tutaj sporą zaletą, nie daje nam po ryju na dzień dobry, ale też nie wybacza błędów. Poleczyć się możemy albo mega rzadkimi perkami, które gdzieś tam life leechują, jak ja to mówię, czyli wykradają zdrowie, albo miksturkami. Oczywiście, co bardzo fajne, miksturkę możemy wypić, ale to trwa 3-4 sekundy, więc nie możemy jej użyć tak po prostu w walce. Na początku możemy mieć tylko jedną, potem dwie takie miksturki leczące, a na trzy no trzeba się już sporo nagrać. Odnawiamy je po zaliczeniu etapu, więc błędy i obrażenia tutaj bolą. Wady i niedociągnięcia. System kreacji poziomów, mimo że generuje nam za każdym razem losowe lochy, to niestety ma problemy techniczne. Często system kreacji poziomów robi nam łańcuch do złapania się tuż obok zadających nam obrażenia kolców. Wtedy można dostać wylewu, nieważne czy klawiatura, czy pad. Raz postać się złapie i wspina się po tym łańcuchu, to dobrze, a raz po prostu sobie skacze. To powoduje problemy i sytuacje, kiedy postać źle reaguje na to, co chcemy zrobić. Innym razem mamy wejście do lokacji z sekretem, mamy nie oberwać ani razu, zabijając wszystkich w sekretnej lokacji, a gra tworzy nam portal na przeciwniku. Wchodzimy i automatycznie przegrywamy sekret. Tym bardziej są to po prostu momenty frustracji, tak? Kiedy na przykład w walce nasza postać zamiast podskoczyć decyduje się na złapanie na przykład rury i wspinaczkę. Bazowo powinny być po prostu osobne klawisze do tego, osobne do podskakiwania i osobne do złapania się czegoś. Skoro już mowa o klawiszach, Dead Cells to gra, w której rekomendowany jest pad. Można grać na klawiaturze, ale tutaj twórcy się nie postarali, bo niektórych prostych opcji nie możemy kliknąć. Wszystko poza atakiem lewym i prawym klawiszem myszy robimy tutaj klawiaturą. W paru miejscach mamy wskaźnik Next Page jako klawisz, żeby coś przesunąć dalej, tak na następną stronę. Do dzisiaj szukam takiego klawisza Next Page gdzieś na klawiaturze, ale okazało się, że jest to po prostu Page Up i Page Down. Zmieniamy zakładki interfejsu takimi nietypowymi klawiszami gdzieś z dupy klawiatury. No, portem spada czuć tutaj bardzo mocno. Da się to jednak przeżyć, to są naprawdę minimalne wady. Finalnie, jestem zadowolony. Jestem usatysfakcjonowany. Grało mi się w ten tytuł bardzo przyjemnie, twórcy zastosowali to, co jest dla mnie istotne na rynku gier. Bardzo ważne jest to, by gracza zachęcić do rozgrywki przez pierwszą godzinę zabawy. Tutaj w Dead Cells autorzy zrobili to na ocenę dobrą. Nie bardzo dobrą, ale dobrą. Śmieszkowy wstępniak fabularny, pomysł na uniwersum, przyjemna pikselowa oprawa graficzna, klasyczne podejście do gatunku oraz świetna oprawa muzyczna. Na wielki plus wychodzi długość gry. Dużym plusem jest też fajnie i przyjemnie Stopień trudności z paroma ścieżkami podnoszenia tego stopnia. Mamy opcję albo od razu pójścia na skróty do kolejnego jakby etapu gry, albo możemy iść dalej w lokacji i podnosić leciutko stopień aktualnej tej właśnie lokacji. Sami decydujemy, czy chcemy przeć, chociaż parcie to mi się coś innego kojarzy. No, czy chcemy iść naprzód jak najszybciej do nowych bossów albo nowych lokacji, czy jednak podnosimy lekko poziom aktualnej lokacji i farmimy złotko albo cellsy. Jest tu parę zgrzytów technicznych, ale to doprawdy małe problemy i ogólnie Dead Cells nie ma większych problemów. Patrząc na Steama i jak mówiłem na początku, oceny przytłaczająco pozytywne po premierze. Ja dorzucę od siebie również lajka na Steamie, polecenie kuratorskie, zostawię miniaturkę zieloną jak trawa na wiosnę i powiem, że jest to po prostu bardzo dobra gra. Cena niska, zarówno oficjalnie, jak i na G2, jak pokazywałem po 30 plus złociszy, kiedy robiłem ten materiał, warto w uj. Dam od siebie też brodatego lajka zajebistości. Jak mówiłem na początku, podobną gierkę w trochę innym stylu graficznym macie w prawym górnym rogu w systemie kart. Tyle.